Co pan uważa o systemie demokracji bezpośredniej?
To jest bardzo dobry system. No przecież w Szwajcarii to świetnie funkcjonuje. Demokracja be, de, bezpośrednia yy, stwarza mniej możliwości fałszowania czy manipulowania wyborami. To jest pierwsza sprawa, ale jakimś krokiem w kierunku demokracji bezpośredniej jest wprowadzanie okręgów jednomandatowych, czyli ordynacja, jak ona się nazywa chyba, większościowa. I wtedy dyktatura oligarchów partyjnych ma podcięte korzenie. Taki system właśnie większościowy jest w Stanach Zjednoczonych, jest w Zjednoczonym Królestwie. I proszę zwrócić uwagę, że ordynacja większościowa jest w państwach, które wygrały drugą wojnę światową. Ordynację większościową chciały też wprowadzać kraje, które przegrały, Niemcy, Włochy, ale zwycięzcy narzucili im ordynację tą proporcjonalną, która jest u nas. Myśmy sobie zafundowali ordynację taką jak pokonani w drugiej wojnie światowej. W Japonii też jest oczywiście analogiczna ordynacja, no ale była, Japonia też przegrała wojnę i tam była okupacja amerykańska, więc dla pokonanych, dla neokolonii jest ordynacja taka jak u nas w tej chwili. Ludzie sobie z tego nie zdają sprawy. Zwłaszcza po obecnych wyborach to ludzie powinni nie tam anarchizować tylko sytuację i protestować, ale żądać zmiany ordynacji wyborczej. Ale proszę zauważyć, że nikt z liderów partyjnych tego nie postuluje, bo to jest wbrew ich władzy. Przecież przy powiedzmy ordynacji tej, którą my mamy, czyli ordynacji tak zwanej proporcjonalnej, jeszcze z progiem, to o wszystkim decydują liderzy partyjni, czyli oligarchia partyjna. Przy okręgach jednomandatowych już takie możliwości są znacznie ograniczone.